Siemanko, mam do was pytanie. Czy macie, nie wiem, coś, co uwielbiacie? Jakiś film, serial, ale nie pochwalilibyście się tego kolegami. No bo w sumie, jaki facet pochwaliłby się na przykład, że uwielbia Zmierzch? Albo pięćdziesiąt twarzy Greya. W sumie, ktokolwiek by się tym pochwalił. Hmm? No właśnie. I powiem wam, że ja też posiadam taki hmm, wstydliwe ulubieństwo. Mhm. Wy chyba już dobrze wiecie, co to za melodia. Siemanko, jestem WilkQ, a to Katawa Shoujo. Gra, którą uwielbiam. Ale... Cóż, wcześniej grałem w ciemno, nie wiedząc jaką, no, postać, że się tak się wyrażę, wypadnie mi. Teraz będę prowadził trochę tą serię bardziej planowo. Cóż, jeśli chodzi o, przynajmniej o wybory, będę do pierwszego aktu działał w, jednym, w jednej linii. Pozostałe akty już będą całkowicie randomowe. I nie będę miał zielonego pojęcia, co będę miał się spodziewał. A, i serię będę prowadził jakby pierwszy raz to grał. Więc osoby niezainteresowane prawdopodobnie będą głównie musiały przeskoczyć do początku aktu drugiego. Też zobaczymy, jak bardzo będzie się różniło. A więc cóż, życzę miłej zabawy. <laughs> Lekki wietrzyk potrząsa bezlistnymi gałęziami, grzechocącymi niczym wieczne dzwonki. W ciągu lata sporo par odwiedza to miejsce. Drzewa pełne liści tworzą przepiękne, zielone sklepienie z dala od wzroku uczniów i nauczycieli. Ale teraz, w środku zimy, czuję się, jakbym stał pod kupą chrustu. Romantyk. Chucham w złożone dłonie i mocno nimi pocieram, by nie zdrętwiały na tym zimnie. W ogóle to jak długo mam tu jeszcze sterczeć? Jestem pewien, że liścik wspominał, by przyjść o szesnastej. Ach tak, liścik. Dyskretnie wetknięty między strony podręcznika od matematyki, kiedy nie patrzyłem.
Sztampa? Owszem, ale ze wszystkich dostępnych sposobów na przekazanie go, jak choćby mój ulubiony liścik w szafce, ten przynajmniej wymaga pewnego zaangażowania. No. Wiecie, to nie jest po prostu wetkniesz, wetkniesz karteczkę i liczysz, że ją zobaczy, jak otworzy szafkę. Trzeba się podejść, dyskretnie, wetknąć i opuścić ob- obszar, żeby nie wzbudzać podejrzeń, gdy osoba ta odnajdzie to. Ciekawe, kto to mógł to zrobić. Osoby, które znają już to, proszę się nie odzywać. Podczas gdy ja zastanawiam się nad znaczeniem notki, śnieg zaczyna padać coraz intensywniej. Jedynie płatki śniegu padające z niesamowicie białego nieba uświadamiają mi, że czas w tym zastygłym świecie nie stanął w miejscu. Opadają na zmrożony las tak powoli, że odnoszę wrażenie, jakby czas nie biegł, ale się czołgał. Odgłos śniegu skrzypiącego pod butem za moimi plecami zaskakuje mnie, burząc dotychczasową ciszę. Ktoś zbliża się w moją stronę. Hi, Hisao? Przyszedłeś. Nieśmiałe, ledwo słyszalne pytanie. Mimo to natychmiast rozpoznaję właścicielkę tego delikatnego głosu. Moje serce zabiło mocniej. Słyszałem go niezliczoną ilość razy, jednak nigdy nie wykraczało to poza podsłuchiwanie rozmów. Obracam się w stronę tego głosu, głosu z moich snów, a moje serce zaczyna bić jak szalone. Iwanako? Dostałem notkę, która kazała mi zaczekać w tym miejscu. Czy to od ciebie? Niech to szlag. Całe popołudnie myślałem nad dobrą odzywką. I proszę, oto rezultat. Żałosne. <laughs> Tak. Poprosiłam przyjaciółkę, by ci ją przekazała. Tak się cieszę, że ją dostałeś. Nieśmiały, radośny uśmiech na jej twarzy czyni mnie tak spiętym, że nie jestem w stanie ruszyć żadnym mięśniem, choćbym nie wiem jak próbował.
Wiecie co? E, e, Okej, dobra, to było ciekawe, ale... Szkoda, że nie widzimy twarzy Iwanako. Byłem ciekaw, jak ona wygląda. Ale dobra. Serce wali mi tak, jakby miało za chwilę wystrzelić z piersi i zabrać dziewczynę dla siebie. Więc ten... Jesteśmy. Na zewnątrz, na mrozie. Wiatr ponownie potrząsa gałęziami. Niezgrabny, chaotyczny dźwięk jest jak muzyka dla moich uszu. Iwanako wzdryga się lekko, gdy podmuch wiatru owiewa jej sylwetkę. Gdy wiatr cichnie, Iwanako prostuje się jakby w przypływie odwagi. Nasze spojrzenia spotykają się, a ona leniwie okręca swoje długie, ciemne włosy wokół palca. Przez cały ten czas niespokojne bicie mojego serca staje się coraz głośniejsze. Mam sucho w gardle, wątpię, żebym był w stanie wykrztusić chociaż słowo. Bo widzisz, chciałem się dowiedzieć, czy nie chciałbyś ze mną chodzić. I stoję tak w bezruchu, jak słup soli, nie licząc mojego łomoczącego serca. Chcę coś odpowiedzieć, ale czuję się, jakby moje struny głosowe rozciągnięto do granic możliwości. Hisao? Usiłuję wyciągnąć rękę, by rozmasować gardło, jednak wywołuje to tylko pulsujący tępy ból w ramionach. Hisao? Moje ciało nieruchomieje, z wyjątkiem oczu, które rozszerzają się ze strachu. Hisao! Bić, bicie w mojej piersi nagle ustaje i osuwam się na kolana. Otaczający mnie świat, sklepienie gołych gałęzi i puste, zimne niebo, biegnąca w moją stronę Iwanako. Wszystko to ogarnia ciemność. Ostatnie, co pamiętam, zanim odpłynąłem, to Iwanako wzywającą pomocy oraz nieustanny klekot gałęzi.
Od zawału minęły cztery miesiące. Na palcach jednej ręki mogę policzyć, ile razy w ciągu całego pobytu opuściłem salę bez nadzoru. Cztery miesiące to całkiem sporo, gdy człowiek zostaje sam ze swoimi myślami. Dlatego miałem mnóstwo czasu, by ostatecznie pogodzić się ze swoją sytuacją. Arytmia. Dziwaczne słowo. Obce, niezrozumiałe. Takie, z którym nie chciałobyś dzielić pokoju. Rzadki przypadek sprawia, że serce zachowuje się nieprzewidywalnie i od czasu do czasu bije zbyt szybko. Może doprowadzić do śmierci. Wychodzi na to, że mam ją od dawna. Mówią, że to cud, że aż do teraz nic mi się nie przydarzyło. Czy naprawdę można nazwać to cudem? Pewnie miało to na celu podnieść mnie na duchu. Sprawić, że bardziej docenię życie. Tak naprawdę to wcale nie poczułem się lepiej. Myślę, że moich rodziców uderzyło to bardziej niż mnie. Oboje niemal podostawali wylewów. Ja miałem cały dzień, by przetrawić tę informację. Oni dopiero co się z tym spotkali. Mieli nawet zamiar sprzedać nasz dom, by tylko zapłacić za lekarstwo. Oczywiście lekarstwo nie istnieje.
W związku z tak późnym odkryciem tej choroby musiałem pozostać w szpitalu, by pozbierać się i zregenerować siły po leczeniu. Gdy zostałem przyjęty, czułem się, jakby niektórym mnie brakowało. Przez mniej więcej tydzień moje łóżko na oddziale pełne było kwiatów, balonów i kartek z życzeniami powrotu do zdrowia. Lecz czasem odwiedzających ubywało i wszystkie podarunki zaczęły powolutku znikać. Zrozumiałem, że dostałem tyle kartek i kwiatów tylko dlatego, że te przejawy współczucia i życzenia powrotu do zdrowia były wynikiem klasowego projektu. Może niektórzy z nich byli szczerze przyjęci, ale wątpię w to. Nawet na początku mało kto mnie odwiedzał. Pod koniec miesiąca tylko moi rodzice regularnie wpadali z wizytą. Iwanako jako ostatnia przestała mnie odwiedzać. Po sześciu tygodniach już jej nie ujrzałem. Nie żebyśmy specjalnie dużo rozmawiali, kiedy przychodziła w odwiedziny. Nigdy więcej nie poruszyliśmy tego, co zaszło między nami tamtego śnieżnego dnia. Szpital? To nie miejsce, w którym chciałbym spędzić życie. Lekarze i pielęgniarki są tacy bezosobowi, anonimowi. To pewnie z powodu pośpiechu i faktu, że czeka na nich milion innych pacjentów, ale nie czuję się przez to lepiej. Mniej więcej przez pierwszy miesiąc na widok ordynatora kardiologii pytałem go o jakiś orientacyjny termin, w którym będę mógł opuścić szpital. Nigdy nie uzyskałem konkretnej odpowiedzi. Zamiast tego kazał mi czekać i obserwować, czy lekarstwa i operacje przyniosły jakiś efekt. Tak więc z upływem czasu obserwowałem zmiany w wyglądzie blizny, jaką pozostawiły po sobie operacje, mając ją za jakiś omen. Nadal pytam ordynatora, kiedy będę mógł wyjść, jednak moje oczekiwania są już tak niskie, że nie czuję zawodu, gdy nie dostaję odpowiedzi. Widzę jednak, że usiłuje coś powiedzieć, a to oznacza, że jest jeszcze jakaś nadzieja.
W pewnym momencie przestałem oglądać telewizję. Nie wiem dlaczego. Po prostu przestałem. Być może w mojej sytuacji nie był to najlepszy sposób na ucieczkę od rzeczywistości. Zamiast tego zacząłem czytać. Szpital miał coś, co można było nazwać biblioteką, ale bardziej przypominało składzik na książki. Zacząłem się przez nią przedzierać kupka po kupce. Kiedy skończyłem pochłaniać jeden stos, wracałem po więcej. Stwierdziłem, że polubiłem czytanie do tego stopnia, że można to było nazwać uzależnieniem. Bez książki w ręku czułem się nagi, ale uwielbiałem te opowieści. Tak właśnie wyglądało moje życie. Coraz ciężej było mi rozpoznać upływające dni. Poszczególne różniły się tylko książką, którą czytałem, i pogodą, jaka panowała na zewnątrz. Czułem się, jakby czas zmienił się w jakąś glutowatą masę, w której byłem uwięziony, zamiast móc się poruszyć. Było, że tydzień mijał, a ja nawet tego nie zauważyłem. Czasem przerywałem lekturę, bo uświadomiłem sobie, że nie wiem, jaki mamy dzień tygodnia. Spoko, mi to się zdarza na wakacjach. Bardzo często. Kiedy indziej wszystkie otaczające mnie rzeczy decydowały zwalić mi się do świadomości, mierząc barierę nonszalancji, którą sobie zbudowałem. Strony książek nagle robiły się ostre jak brzytwa i rozżarzone do białości, a uczucie ciężkości w klatce piersiowej stawało się tak nieznośne, że musiałem odłożyć książkę i zwyczajnie na chwilę się położyć, patrząc w sufit, jakbym miał za chwilę się rozpłakać. Nie zdarzało się to jednak za często. Nawet nie byłem w stanie płakać. Dzisiaj doktor wita mnie uśmiechem. Wydaje się podekscytowany, choć nie do końca. Trochę jakby miał mi specjalnie pokazać, że mu na mnie zależy. Są też moi rodzice. Minął parę dni, odkąd ich ostatnio widziałem. Oboje jakby nawet się przystroili? Czy to jakiś specjalny dzień? Przecież to nie impreza. Ordynator ma taki swój mały rytuał. Nieśpiesznie porządkuje papiery, a następnie odkłada je na bok, jak gdyby chciał podkreślić bezsensowność tego, co przed chwilą zrobił. Hm. Oryginalne.
Potem niefrasobliwie siada na krawędzi sąsiedniego łóżka. Przez chwilę patrzy mi w oczy. Witaj, Hisao. Jak się dzisiaj czujesz? Nie odpowiadam. Zamiast tego posyłam delikatny uśmiech. Sądzę, że możesz już iść do domu. Twoje serce jest już dużo silniejsze i przy zachowaniu należytej ostrożności powinieneś dać sobie radę. Ustaliliśmy, jakie medykamenty będą ci potrzebne. Przekażę ich wykaz twojemu ojcu. Doktor podaje mojemu tacie kartkę papieru. Oblicze ojca tężeje po szybkiej lekturze. Tak wiele? Biorę kartkę z jego ręki i rzucam okiem, czując odrętwienie. Jak ja niby mam na to zareagować? Absurdalnie długa lista leków rezonuje na mnie z kartki. Jest przytłaczająca. Stapia się w nierozczytalny zlepek liter. To niedorzeczne. Skutki uboczne, skutki przedawkowania, przeciwwskazania i dawkowania. Wszystko linia za linią wypisane z chirurgiczną precyzją. Staram się przeczytać wszystko, ale to bezcelowe. Nic z tego nie rozumiem, a dalsze próby sprawiają, że czuję się jeszcze gorzej. To wszystko przez resztę mojego życia, dzień w dzień? Obawiam się, że na chwilę obecną tylko tyle jesteśmy w stanie zrobić. Jednak ciągle pracuje się nad nowymi lekarstwami, więc nie dziwiłbym się, gdyby za kilka lat ta lista zaczęła robić się coraz krótsza. Za kilka lat? Chyba to ma mi dać pewność siebie? Już ch- chciałbym... <laughs> Za kilka lat? Czy to ma mi dodać pewności siebie? Już czułbym się lepiej, gdyby nic nie powiedział. Przy okazji rozmawiałem z twoimi rodzicami i sądzimy, że najlepiej będzie, jeśli nie wrócisz do swojej starej szkoły. Co? Hisao, proszę, uspokój się. Wysłuchaj, co pan doktor ma do powiedzenia. Uspokoić się? Sposób, w jaki to powiedział, wskazuje, że wiedział, jak to przyjmę. Będę się uczył w domu?
Jeśli nawet zauważyli mój niepokój, to nie pokazali tego po sobie. Zdajemy sobie sprawę, że twoja edukacja jest najistotniejsza, jednak pozostawienie cię bez nadzoru byłoby nierozsądnym posunięciem. A przynajmniej do czasu, aż upewnimy się, że twoje lekarstwa są skuteczne. Dlatego rozmawiałem z twoimi rodzicami o przeniesieniu. Istnieje szkoła zwana Akademią Yamaku, która specjalizuje się w edukowaniu niepełnosprawnych uczniów. Niepełnosprawnych? Co? Czy ja... Posiada całodobowe pogotowie medyczne i znajduje się tylko kilka minut od wykwalifikowanego szpitala. Większość uczniów mieszka na kampusie. Pomyśl o tym jak o swego rodzaju internacie. Takie rozwiązanie daje uczniom pewną dozę niezależności i sprawia, że pomoc jest blisko, kiedy jej potrzebują. Niezależność? To szkoła dla kalekich dzieciaków. Nie próbuj tego ukryć. Gdyby naprawdę było tam tak niezależnie, to całodobowa opieka medyczna byłaby zbędna i nie używalibyście szpitalu w charakterze chwytu reklamowego. Oczywiście, jeśli tylko będziesz chciał tam uczęszczać. Ale matka i ja nie jesteśmy w stanie zapewnić edukacji w domu. Parę tygodni temu pojechaliśmy tam i przyjrzeliśmy się. Sądzimy, że mogłoby ci się tam spodobać. Najwyraźniej nie mam innego wyboru. W porównaniu z innymi chorobami serca, twoja pozwala na bardzo długie życie. Pewnego dnia będziesz musiał znaleźć pracę, więc jest to dla ciebie doskonała okazja, by kontynuować edukację. To nie jest okazja. Nie nazywaj tego tak. Nie nazywaj tego cholerną okazją. Wiesz, powinieneś się cieszyć na szansę powrotu do szkoły. Pamiętam, że chciałeś wrócić i choć może nie jest to ta sama szkoła specjalna, to jest obelga. To mi się ciśnie na usta. To krok wstecz. To nie tak, jak myślisz. Wszyscy uczniowie są tam bardzo aktywni, każdy na swój własny sposób.
Chcę zaprotestować. Chcę zwalić ten brak reakcji na szok, zmęczenie. Mógłbym teraz bezproblemowo wykrzyczeć coś o tym, że i tak może wrócę do szkoły, ale nie. Milczę. Właśnie to wiem, że teraz nie ma to już znaczenia. Rozglądam się po pokoju, czując się zmęczonym. Tym wszystkim. Szpitalem, lekarzami, moją chorobą, wszystkim. Nie dostrzegam niczego, co mogłoby poprawić mi nastrój. Naprawdę nie mam wyboru. Zdaję sobie z tego sprawę, ale myśl o pójściu dla szkoły dla inwalidów? Jak ona w ogóle wygląda? Próbuję spojrzeć na to z pozytywnej strony, ale okazuje się, że to niesłychanie trudne. Mimo wszystko chcę spróbować. Zacznę życie z tym kątem. Przecież to nic złego. To wszystko, co mogę wymyślić, by się przekonać do tego pomysłu. Szkoła specjalna. Czy nie? Zawsze coś. Zacznę od początku. To jeszcze nie koniec. Myślenie w ten sposób byłoby ogromnym błędem. Przynajmniej zobaczę, jak będzie wyglądało moje nowe życie. Życiowe oczekiwania. Cóż, myślę, że to jest dobry moment, aby zakończyć ten odcinek. Więc do zobaczenia następ- na następnym odcineczku. Łapatki!